Siemka, ja jestem mister Michciu w tych poradnikach ok, tych trików do komputera. Jeszcze raz nie mogę, nie mogę jakoś jej wymyślić. Okay. Wchodzimy w naszą przeglądarkę internetową, to będzie oczywiście jak zmienić no, napis ten Google na swój. E, I wpisujemy S, H, I, N, Y i to share. Pierwsze. Pokazuje nam się o taka oto strona. Tutaj mamy te popularne sobie. O. Wybieramy sobie albo y, to możemy dodać swoje zdjęcie, do losowe zdjęcie i tak dalej. Więcej ja ze stylów kliknę. Ja się muszę nowsze style kliknąć. Czekajcie, bo to się czasami tak. O. O, ja się. Nowe. Jakieś nie było, ok. Tu sobie wezmę Cars. Jest, są, są samochody, więc już wpisujemy naszą nazwę, co tam będzie, a ja będę miał a, Mister Mich. Ech. Mm. No ja cię! No. Nowa klawiatura, sorki, przepraszam was. Ok, i bierzemy sobie, no. I będzie Audi. Czyli który wyglądał. Nie, Audi mi nie pasuje. Nie, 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 to będzie. Będzie Ferrari. O, no, Ferrari może być, tak. Okay, teraz ten link zaznaczamy, kopiujemy i wchodzimy w opcję naszej przeglądarki. I tu co mamy? Deletujemy to. Kasujemy. I wklejamy po prostu. Ok. Zamykam naszą przeglądarkę, odpalamy ją jeszcze raz i mamy. To było raczej na tyle. Subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie, ile wlezie, czyli dużo. <laughs> Haha. No, cześć, czołem. No to narka, no nara.